Siemaneczko, z tej strony BlackBlod piętnaście, a to już drugi odcinek z S C P Containment Breach. Poprzedni odcinek był ciekawy, bo jak dobrze pamiętacie, utknęliśmy. Bo nas kurwa sto sześć przeniosła. Nie wiem gdzie. Tym razem spróbuję dłużej na, ee, bez noclipa grać. Ehm, okej. Okay. Oh. Oczywiście zachęcam was do subskrybowania i y, dawania łapeczki w górę, e, jeśli wam się materiał spodoba. Nie zachę-, e, jakby nie zmuszam was do tego, ale zachęcam. Dobra, lecimy. Dawaj szybciej się wczytuj. By się doczekać nie mogę. To już jest drugi odcinek z tej serii, nie wiem, może w dwa trzy odcinki to skończymy. No. Ja noclip na chwilę. Przepraszam, że od razu już na starcie noclipa używam. Gogle noktowizyjne.
An announcement to all personnel. The lift to Gate B has been locked down to ensure the safety of the upper areas of the facility.
Teraz na szybko noclip.
Please remember to stay inside the evacuation shelters until the facility has been secured.
E, kamerkę mi pojebało na chwilę. Przepraszam, że noclipa od razu odpalam. Ale ja muszę się zorientować, gdzie my jesteśmy. Ty. O nie, to jest Nine-Tailed Fox. Jakbym tu wlazł bez noclipa, to już bym nie żył. Tu jest ten oddział M F O Nine-Tailed Fox, czyli nawiązanie do dziewięcioogoniastego z kultury japońskiej. Tam jest zero zero cztery dziewięć. zero cztery dziewięć.
Subject D nine three four one, report to the nearest Mobile Task Force unit for retrieval of several high-importance objects.
O kurwa, czaszka. Hihiha.
Słuchajcie, jak, jak tylko zamknę to, jak tylko zamknę to szóstkę. What? What? Ucie dupia. Twoje krople do oczu. O, karta level cztery.
Subject D nine three four one designated for termination.
Szkoda, że nie mogę wziąć e, tego P dziewięćdziesiąt, ale obiecuję wam, serio, obiecuję. Hide Containment Zone. Hide Containment. Obiecuję wam na, na honor mojej matki. I otóż znaleźliśmy miejsce, gdzie powinno się przechowywać to szóstkę. Tak, to jest... Nie, to miejsce. To szóstkę trzeba będzie przy... Niena... Nienawidzę, kurwa mać, tej pierdolonej trumny. O kurwa, orzeszek. Cześć, mój przyjacielu.
Control to Nine-Tailed Fox. The Tesla gate in your sector is now idle. Proceed safely.
E, kurwa! Przestraszyłem się Nine-Tailed Fox. O, o kierwa. Tu Nine-Tailed Fox po swojej placówce jest prowadzony. Teraz muszę przez całą placówkę. Czemu nagle orzech się znalazł w tym akurat kurwa miejscu?
A, heavy. Containment Zone. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku mówiłem Enterprise Zone? Przepraszam, myliłem się, to jest Entrance Zone. Kurde. Bardzo was za to przepraszam, za to, że, po, y, że przez cały odcinek źle wymawiałem nazwę tego sektora. Omega? A to jest kurwa co? To nie... I co to jest? To jest jakaś rakieta? Hmm. To wygląda mi na rakietę. Tylko pytanie, po co fundacji rakieta? I to w takim miejscu? Jej! Patrzcie, co znalazłem! Jej! Teraz w sercu zabezpieczę tylko skurwysyna i po prawie. zero pięć. I teraz F trzy, no clip.
Hello?
zero siedem pięć, baza zero siedem sześć, może zero siedem dziewięć.
Teraz obecnie muszę wiedzieć, co się odwala. A jak już będę wiedział, co się tam odwala. O kurwa. To kurwa pomocy. To kurwa porusza. Tego nie zauważyłem wcześniej. Panie i panowie, ludzie i ludziska. Właśnie zabezpieczyliśmy. Kurwa mać! Przecież się zabezpieczyłem! Co to ma te... Kurwa, nadal w wymiarze łuzów jesteśmy. Kurwa, przestraszyłem się. Jej! Umarliśmy! Kurwa, nie mogę wejść. Oczywiście, że to powoduje.
An announcement to all personnel. The lift to Gate B has been locked down to ensure the safety of the upper areas of the facility. Please remember to stay inside the evacuation shelters until the
Pierdolę. Trochę potrwa.
facility has been secured.
To jest Untitled Fox.
Nawigator. Kurwa chuj! Bieremy zaraz low target. A. Dobra. Kurwa mać! Ja przepraszam, że się tak pytam, która jest godzina. Muszę sprawdzić. Ej, ej, słuchajcie, za minutę papieżowa, więc... Mm, o Boże, już mi psycha siada do tego, tej gry. Chyba zrobimy nowego save'a, wiecie? <laughs> Albo, albo dobra, zrobimy nowego save'a. I może na streamie po, pogram. Piszcie, czy chcecie, chcielibyście, żebym na streamie pograł. To by było chyba ciekawie, wiecie? Zastanawiam się, czy nie tera, czy, czy sobie Terrarii teraz nie nagrać, wiecie? Jak teraz kurwa, no S C P gram. Czekam na papieżową i myślę, czy sobie Terrarii nie nagrać, wiecie? Zaraz chyba włączę Terrarię i będę nagrywał. A ten film po prostu imię jakim jest, bo już mi kurwa psycha siada. Dobra, przynajmniej do, do, musimy dotrzeć do e, entrance zone. Dobra, wybija papieżowa, dajcie mi chwilę. Hmm. Słuchajcie, wybija papieżowa. Ono e, dalej jest. Znowu się trzeba będzie pochwalić e, tym e, talentem wokalnym, śpiewając barkę. Nagrywanie wieczorem e, odcinków jest piękne, zwłaszcza o dwudziestej pierwszej. Pan, kiedy sam nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim do pracy ze mną. I ciągle się mylę. O Panie, czy ty na mnie spojrzałeś? Twoje usta wyrzekły me imię, swoją barkę pozostawię na brzegu. Razem z tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, w moim Są ręce gotowe do pracy z tobą i czyste serce.
An announcement to all personnel.
O Panie, ty na mnie spojrzałeś, twoje usta i wypłynę inne.
The lift to Gate B has been locked down to ensure the safety of the upper areas of the facility. Please remember to stay inside the evacuation shelters until the facility has been secured.
Twoją walkę pozostawię na brzegu, razem z tobą pozostawię dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z tobą. Dobra. O Panie, to ty na mnie spojrzałeś. Dobra. Bije czterdzieści i kończymy odcinek. A to jeszcze teraz to potrwa. Każdy ma fajną funkcję nieśmiałka. O, widzicie?
Subject D nine three four one, report to the nearest mobile task force unit for retrieval of several high-importance objects.
Patrzcie, odpali się i zobaczycie, że on przebiegnie przez ścianę. I tu kurwa zobaczycie na wasze oczy. Dobra, chwileczkę. Dobra. Papieżowa się skończyła. Dobra, on się dalej odpala. Ja wam pokażę, to jest kurwa udowodnienie, że nieśmiałek ma to po, totalnie popierdolone e, zdolności anomalne. Patrzcie, widzicie? On kurwa wyjdzie zaraz, on zaraz wyjdzie. Ja, ja się trochę... Patrzcie, widzicie, kurwa, on próbuje wyjść nieudolnie. Może mu pomożemy. Jakim cudem tu się kurwa nagle S C P zero cztery dziewięć znalazł? Feministka się teleportowała. Tak. Yy, używam yy, słów yy, Piolifa, yy, że S C P zero cztery dziewięć to jest yy, ta feministka.
Subject D nine three four one designated for termination.
Pa, widzicie? Jebany wypierdolił z tego, jak petarda. Dobra, e, gdzie jest zero cztery dziewięć? Gdzie jest feministka? Dobra, zero cztery dziewięć nie ma. Ale dziękuję za oglądanie.
Z-, e, zachęcam do lajkowania i subskrybowania tego kanału, jeśli wam się materiał spodobał oczywiście. Em, udowodniłem, że S C P zero dziewięć sześć jest tak pojebanym, e, podmiotem, e, anomalnym, że on kurwa potrafi przypierdolić się przez ścianę. Do próżni. Do pieprzonej próżni. I najwyraźniej wylądował w okrągach. A teraz to był, z tej strony, e, BlackBlood piętnaście był. Do zobaczenia za niedługo.